Trzymakę z Maksik dwa z kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars i zrobimy dzisiaj duży opening dość, bo pięćdziesięciu pięciu skrzynek. Yy, teraz otworzę kosaety. Pierw.
czternaście, bo już jedną otworzyłem, nie?
Tak, czternaście, więc do
Dwa, trzy, cztery, pięć,
czterdziestu jeden? Chyba tak. Teraz to trochę chyba fajniej wygląda według mnie.
sześć, no, siedem, osiem,
Chyba jeszcze osiem.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
B!
Uuu, bi dropłem! Co?
Kur...
Ja drop... Maja, patrz co dropłem!
Michał dropnął B.
Ej, będę mógł sobie pograć też?
O kur...
Ja!
Ile jeszcze? Jedną, nie?
Ja cię kręcę.
Co jak?
Bogata?
Jaki
Masz pan tak
To jest mój telefon.
Oh my god.
czasem.
B, nareszcie!
Ile jeszcze?
Jeszcze trzy skrzyneczki.
Jo. Teraz ci dropię, jaka, jaką ci brakuje postać?
Yy, Max i, i dwie legendy.
Teraz Maxa tak.
Teraz Maxa je i legendę jakąś.
Dobrze, teraz Nikodem.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Trzeba wiesz.
Niko, Niko. Yy, czekaj, piętnaście, czterdzieści jeden minus piętnaście?
Piotr matematyk.
trzydzieści. Czekaj, trzydzieści jeden.
Piotrek, patrz.
dwadzieścia sześć.
Czyli ja otwieram?
Tak, trzy, czekaj.
Do dwudziestu sześciu?
Nie, to licz po prostu. jeden, dwa, trzy.
No, no chyba najlepiej.
jeden,
O matko, to będzie wolne. Dwa.
Ale się nie spodziewałem, że dropnę B.
trzy. Ja też nie.
Teraz będzie, teraz będzie nawalanie Brawl Stars.
cztery. Czekaj, czekaj. Ustaw B, ustaw B, ustaw B teraz.
Teraz trzy, teraz trzy.
Ustaw B. B, E.
Teraz trzy czy cztery.
Nie, teraz czwarta jest.
Dawaj B.
No, spoko.
Ej, ale ja nie wierzę. Ja nie wierzę, że ja mu dropię B.
Nie no. Piąta.
Y, pięć, sześć,
Ja tam nigdy nic nie drapiam.
Sześć.
siedem,
A nie pamiętam, kiedy w ogóle coś dropłem.
Teraz pewnie nic nie wyleci.
osiem,
Franka. Ale bo dawno temu.
dziewięć, dziesięć. Nie puchaj tak mocno.
Osiem.
O!
Daj ktoś ammo.
Dziesięć.
No. Ej, Piotrek, dasz?
Jezu, nie pukaj tak mocno.
Dasz? Dasz?
<laughs> Nie no, nie ma tak. Jedenaście. Dwanaście.
Ej, Niko.
Czternaście.
Z łokcia walcą siły.
I piętnaście.
Teraz będzie ostatnia? To i tak.
Tak. Co ty zrobiłeś? Nie no, normalnie otwórz.
Dobra, normalnie. Ryjem.
I? Nic.
Ale to było takie, takie jakby coś miało wypaść.
Dobra. Ej, weź zrób, weź zrób. Piotrek, piętnaście.
Ej, Niko, twój telefon spadł.
O kurde.
piętnaście, dobra.
Teraz Agentix otwiera, widzowie. Nie!
Ej, czyli tobie ile ma zostać?
Zostać?
Ale tego nikt nie słyszał. trzynaście?
Piętnaście.
No tyle to.
Teraz no.
Powiedziałeś to, <laughs> nie wcale.
Nie, no piętnaście otwórz. Jeden. Do jedenastu.
To ty mi licz.
O.
No daj mi w końcu.
Fajnie jakby było dużo do B, bo mi się bardzo potrzebuje do B.
Wiadomość ma Piotrek.
Bibi brr,
Nieznany numer.
Kurde.
Do jedenastu, jak będzie jeszcze dziesięć skrzynek.
Ja nie
Nie, to jeszcze, jeszcze.
Loga ma też.
Trzeba patrzeć, co tu Piotrek robi, widzowie, bo może coś wypadnie.
No chyba, no.
Dobra.
Ale bardzo by, ale...
Szkieletonów ma najlepiej.
O, ej,
O nie.
O, trzy!
ca cały czas gemy wypadają.
Ale wyleciało już nam osiem, to będzie sześć.
Czekaj, osiem, sześć, dwanaście.
Yy, no.
Czyli masz jedną darmową postać. Jestem matematykiem, masz jedną... Ej, pięćdziesiąt skrzynek równa się jedna darmowa postać.
Mhm.
Ej.
Aż pięćset otworzyłem i żadnej nowej postaci.
Tyle ile ci wleci, bo na to za tyle skrzynek będzie.
Y, jeszcze
Jeszcze
Patrz ile ma.
cztery. cztery, no. Uuu, długo się ładuje.
No mocno. Yy, mogę się zabrać tego.
Mm, nic.
Yy, tą rakietę.
sześćset już podwajaczu, na pewno.
Aha, no rakieta.
Zabierz sobie ją, Matej.
No.
Dobra.
Bo ona się przyda, nie?
Spodwajać to się, spodwajać to się naprawdę cieszy.
Nabiję sześćset.
Trzy gemy, nie? A czy już mamy ile?
Już, tak.
czternaście.
Nie,
Nie, piętnaście.
Patrz ile Loba ma H P.
no piętnaście, piętnaście.
Patrz.
I...
Ostatnia? Tutaj.
Walisz.
Mordę.
A to teraz niech może pani Maja mi otworzy.
Patrz ile tutaj ma H P.
Maja!
Maja otwiera skrzynki Maxowi.
Już nawet? Już nawet?
Chcesz otworzyć skrzynki?
Patrz, patrz Maja.
Ej, w ogóle
Chcesz
Te, te,
to yy,
otworzyć?
tu, te, tu, te, tu.
Chcesz, chcesz
Te, te, te
lawa i
otworzyć?
niebieskie, nie?
Te małe.
lawa i baby spoko, spoko.
Tak, jedenaście. Ich tu tylko zostało.
Lepszym razem to spoko. A mogę się tutaj będzie postawić?
E, to jest moja siostra.
To jest siostra Piotrka Majka.
Żeby nie było właśnie, nie?
Agent X.
No, Agentixa, przepraszam, zdradziłem twoje imię.
Dobra, dam to. Tutaj by mi się bardziej podobało lawę.
E, mama ma farta do postaci.
No.
Nie, nie, nie.
Ale najbardziej do rzadkich. Albo do tych.
No bo ona tam ma y, konto waleczny pro.
Do bardzo rzadkich. No.
Ona za dużo nie gra w Brawl.
Raz po raz chyba wam pokazywałem nawet te konto Mai. O, piętnaście, pięć gemów, no to sztos.
piętnaście gemów chciałem.
Już dwadzieścia.
osiem gemów następne.
U, ej! Maja za dwie skrzynki osiem i pięć gemów.
Pod rząd, pod rząd, pod rząd.
No.
O, wow, nice.
pięć i osiem. Majsu, majsu.
Maja z beatboxa, Maja beatboxa otwiera!
Następne trzy gemy Maja, nie?
Maja beatboxa otwiera! No, że mi
Za ciebie?
Maja też, big boxy.
dropła.
Nikodem za ciebie otwiera?
Maja wszy...
A te, to ja mogę otworzyć, ja mogę otworzyć, nie? No, spoko.
Nie, no dobra.
I chyba to wszystkie już?
No.
Tak.
Nie, odwróć będzie, odwróć będzie. To Maja niech big...
Tej kilka. Ty ostatni.
Jeszcze ostatnia i niech za mnie otworzy Maja. Big boxa, big boxa za
Dobrze.
E, nie, bo on jest dobry.
mnie.
Yy, to teraz damy kosie ty.
Ja? Nie, jeszcze big boxa za mnie, za mnie big boxa.
Ale nie, nie, to pierw kosa. Kosa, otwórz jednego big boxa.
A skąd to masz, będziesz mieć dwa beatboxy, what the fuck?
Ale nie tutaj, nie tak, tutaj.
A, bo jeszcze darmowy.
Yy,
Mm, daj
Co?
Niko.
Nikosiowi.
Tu.
Nie mogę teraz, nie mogę teraz nic wam nie otworzyć. No i Majce, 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 jeszcze
I teraz Maja.
A beatboxy są
ostatniego big boxa.
Majka.
słabe! Beatboxy są teraz słabe, jak masz
Ale ty trochę też otworzysz.
No.
tysiąc ja.
Napiszcie w komentarzu wszystkiego najlepszego, bo Majka ma urodziny.
No właśnie. Ile?
Sylwestra, nie?
Lat? Siedem?
I gemy, gemy będą, gemy.
Siedem kończysz.
Nie, nie.
No teraz ty, Piotrek.
Teraz nie, już nie mam.
Nie, już nie, już zostało wszystko.
Maja, ile teraz ile teraz kończysz lat?
Ej, to dobra, to ja to, to ja to.
Pochwal się widzom.
Nie masz nie tyle złotych.
Sześć, teraz mam siedem.
Daj, teraz ja to.
Maja teraz, widzowie, będzie miała siedem, siedem lat.
Ej, ja teraz to otwieram.
Baby, dawaj.
<laughs> Ale nie, nie, tego nie otwieram, tego nie, tego nie.
<laughs> To, dobra, to, to.
No, zabierz to z giftu.
Nie, nie przegrałeś.
Przegrałem dwa.
Nie, nie, rozjebiesz go.
Do siebie chyba.
Nasz.
Ej, mam siedem tysięcy siedemset jedenaście y, tych. Klej, y, y.
Mogę zagrać B pierwszy?
Ja, ja.
To chcę grać pierwszy B.
Ja!
Ja, bo ja im dropłem.
Dobra, y, y,
Niko, graj, graj,
To Michał.
proszę.
graj, graj, graj.
To jest spoko.
Ja ogarniam bi.
Ej, chcesz ze mną duo? No, chodź ze mną duo, Michał.
Nie, już gram solo, ja gram solo. Ja, ja lubię solo tylko grać.
A to jest Michała ręka?
Tak, Niko mi wbił jedenaście.
No ja mówię.
Przed chwilą. To ty tam już ma też bi.
Bo Petera wiesz, to ma postać, więc.
Be cool. Be cool, Peter.
Jest.
Be cool at Peter.
O fuck, to muszę bronić.
No, ej, będziesz musiał... Będziesz musiał ją ulepszyć, bo tylko osiemset bije, ale to jest tylko skrzynki.
Słyszeliście?
Co?
Fajerwerki. O kurde, chłopie rozwali.
No już od dawna.
No już od, od, dziewięć, od
Ale ty...
Chłopie rozwali na easy.
osiemnastej już biją.
Ja, ja, my o, o szesnastej już robiliśmy.
Chłop z Mega Knightem.
Puszczaliśmy fajerwerki, ja.
The fuck?
My, my kupiliśmy trzy takie paki, automaty.
Pa, Maksiu, mam skinka
Trzy automaty.
Ej, Max, Max, wywaliło cię.
fajnego.
The fuck? No.
Masz, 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 masz.
To ja też sobie zagram, widzowie.
On mi dwa razy z rzędu postawił Mega Knighta. Ale obroniłem to jakoś.
Co?
Teraz to właśnie ten drugi. Jednego obroniłem, teraz ten drugi.
Oh my god!
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt
Ej,
Ja już miałem więcej.
cztery.
wiesz co? Ja ci powiem, oszczędzaj sobie do wielkiej gry albo do czegoś.
Ej, bo ja ci dropłem czterysta!
No.
Mam mega lightem jeszcze.
A, a, a jeszcze...
Ja ci dropłem sześćset ci powiem.
Mhm.
sześćset ci dropłem.
Ale co tysiąc czterysta podwajaczy żetonów?
Ja pierdolę teraz.
Ja nie przeklinaj, Nikodem.
No, wiem.
Pójdziesz?
Nic, nic.
Otwórz skrzynkę.
Ej, wiesz co, Max?
Widziałeś?
Ja ci tak powiem, nie?
No, przebrałem się Peter.
A czy no, kurde.
Ej, patrz, co teraz mogę dropnąć.
To... A on się roz...
Ale to jest
ten?
No,
fajne, że...
Czy?
patrz, pokażę ci, co on robi.
Ej, ma... widzę tu Maxa już.
No, muszę zobaczyć, weź na drugie. Jedno,
Ale nie, nie, patrz. Patrz, ale krugi porobił.
Ale on jest kozakiem podobno.
Mhm. To jest jedna z nowszych kart, patrz.
E, ja to gram.
No, czyli się rozprzestrzenia.
I jeszcze raz się rozprzestrzeni.
Ja Barleyem gram na zadymie, nie?
Teraz będą cztery, nie?
Kurde. Max wygrał.
Ej, Barleyem na
Dwa i dwa.
O to, ale patrz jak to bije.
zadymie gram.
Powiem tyle.
No.
B nie jest dobra na tą mapę, widzowie.
To ja może zagram
Dziewięć razem jest.
Wejdź sklep, wejdź sklep.
Ale po co teraz mogą?
Mogę to dropnąć.
To jest kozak, to jest kozak gościa.
No, no jest bardzo szkoda.
To jest kozak. Bo patrz, to widzisz, to to jest rozpierdziel.
Mm.
No, to rozwalam. Weź na chwilę z losu.
No nie, ej.
Ja pokażę pierwszą to teraz sobie. Weź to wszystko.
No nie, uderzyłem.
Gramy w podróbę?
Dobra.
A da się podróbę grać razem?
Uderzy... Nie.
Chyba.
Tak, da się.
No.
To ej, weźmy podróbę podróbę.
Ale Max mi potrzebny.
Mhm.
No jak to
Yy, Louis Clash.
Ale to w Google musisz pisać.
Mm, tak.
W ogóle?
Google. Albo w Chrome. Chroma.
Mm.
To jest, ile to się będzie instalować?
Nie.
Mm, minutę nie całą.
Jak? Wpisz.
Ja, ja mogę pisać, ja mogę pisać.
Masz grę. Daj.
Wiesz, bo ja wiem jak. Ja mhm. Wpisywałem.
I ona bije z bliska osiemset, ale mało.
Ona cały czas bije osiemset, ale za każdym razem jak uderzy w kogoś, no to cały czas się zmniejsza.
No coraz więcej, nie?
No, to się zmniejsza.
I to jest właśnie kozak też.
Mhm. Ja Max bardzo niską księgę.
Ale nie, za parę cubesy dajemy jej osiemdziesiąt bicia.
Mhm.
Teraz mi ile będzie biła? dziewięćset ileś.
Nie, jest spoko.
No. I legenda!
Boję się jej.
Co? Magik.
Weź mi to zainstaluj.
Czemu to dopiero teraz odblokowałam magik?
Zainstalowałeś mi to?
Nie.
Aha, tego ma dopiero teraz. Dopiero teraz.
Kurde, ej, chłop mnie rozwalił!
Pokaż, pokaż. Ej, on ci zepsuł telefon.
Ej! Ej! Odkleiłem coś, jakieś gówno.
Całkowicie?
Nie.
Nie, tak, tak letko?
No.
No to to tak było.
Co?
O!
Pokaż!
Bo! Bo! W prawdziwym Clash Royale!
Co?
Co?
Prawdziwym Brawl Stars. Dobra, nie, nie wiem, czy... Nie chcę ci to żadnie nikogo powiem tyle.
No to weź mi to.
Ja nie wiem.
A ty się nagrywasz?
Tak.
No to weź graj.
No i dobra, dobra widzowie, witam was ponownie. Grał ktoś, nie wiem kto, chyba Michał albo...
Ja. Ale mu wal. Kogo, kogo dać zamiast egza?
Um.
Ale nubek, nie?
No. Kogo dać zamiast egza?
Dobra, a to jest próba. Kurde, też
Zamiast tego? Mirrora, nie?
Patrz, teraz do
O Jezu, bot, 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 bot.
Loser.
No nie no, bot idzie na mnie.
Daj, to otwieraj. To otwieraj.
A skąd masz tyle w ogóle pucharków?
Bo za, jak się tu wchodzi...
Sam się
Ja, jak tu się wchodzi, no to ten... A za jednego wina to patrz.
Ej, gramy Simona.
Jezu, bot mnie zabił, iks de.
Za jednego wina dostajesz złotą tego.
Ej, gramy Simona Brawl Stars.
Dobrze. Widzowie, teraz sobie trochę po...
A, a we mnie się nie wbija.
To dropnę ci, po, dropnę ci postacie.
Pogramy sobie trochę w Simon Brawl Stars.
Ej, no nowy odcinek zrób.
Przy dziesięciu była. Dziesiąta.
O, spadł.